Cześć kochani, tu Anti z kanału antiCreativity. Trochę mnie tu nie było, tak długo, że już właściwie nie pamiętam, jak się nagrywa filmiki. Do tego zabieram się jakiś czwarty raz, bo poprzednią wersję nagrałam bez głosu. Nie wiem dlaczego. Jaki nowy rok, nowe wyzwania. Jako że miałam sporą przerwę, stwierdziłam, że zacznę go od tutorialu albumowego Ani Tworzy. Mój rok z Anią Tworzy. I w ten oto sposób powstał album, który widzicie na ekranie. Niewiele jest zmienione względem oryginału, no ale na przykład tutaj mamy dodatkową różyczkę. Ona jest nawet nie wiem skąd, z jakiejś wymianki chyba, taka biało-różowa. Tutaj mamy górę i tu jest taka duża zmiana, bo ja zostawiłam wersję Hidden Hinge, gdzie mogę sobie ukrywać maty w środku. Maty, jakieś bilety, jakieś pamiątki, zobaczymy. Bo generalnie idea albumu jest taka, że ma 12 stron, po stronie jakby na każdy miesiąc z roku i w każdym miesiącu będziemy sobie wklejać do niego zdjęcia. Tutaj na grzbiecie zdecydowałam się dać tekturkową naklejkę z Mintaja, taką okrągłą. Jest podklejona papierem skrapowym, a później dopiero białym, żeby zrobić jakby takie dwie warstwy. No i z tyłu tutaj mamy okładkę. U mnie jest zielona, bo ja nie wiem, jak to robię, ale ja nigdy nie mam tych ścinek, które są pokazywane na filmie, że należy wykorzystać. Naprawdę, to już jest drugi kit albumowy, który mam od Ani i nigdy nie znajduję tych ścinek, które ona ma. Tutaj przechodzimy do środka. Nie będę się rozwodzić, bo to myślę, że podlinkuję Wam film Ani, jak ona tam opowiada dokładnie o tym albumie. Tutaj mamy pierwszą stronę, na której mamy paseczek przytrzymujący stronę, dwie klapki i tutaj mamy klapkę podnoszoną do góry. To jest bardzo fajny mechanizm, bardzo mi się podoba i myślę, że będę go stosować. Nie wiem, czy już go gdzieś nie robiłam też w albumie którymś swoim, ale nie pamiętam. Tutaj te stempelki, tutaj się ledwo odbił, tutaj widzicie na tej stronie troszeczkę lepiej. To są z Little Corner Design, niezmiennie. Uważam, że są naprawdę fajne, także ciągle ich używam. Tutaj mamy małą książeczkę, taką 10 na 10 na zdjęcia albo na jakieś zapiski. No i dwie klapki, które ukrywają nam kieszeń tak naprawdę. I tutaj w kieszeni mam po prostu matę na zdjęcia. Ja zrobiłam matę na zdjęcia 10 na 15 i 9 na 13, takie mniejsze, obie są oklejone. Wynika to z tego, że po prostu zostało mi sporo ścinków, którymi dało się okleić maty 9 na 13, więc stwierdziłam, że takie też zrobię.
Tutaj generalnie z całego kitu, w którym było 18 arkuszy skrapowych, nie zostało mi właściwie nic, chyba jeden arkusz tylko. A tak to wszystko poszło albo na maty, albo na strony albumowe. Tutaj mamy taką stronę zamykaną na kopertę. No i dwie klapki. Tutaj w środku też już wsadziłam jakieś maty na zdjęcia. Tutaj z tymi stronami jedynie mój błąd taki, że jakby ta koperta powinna być bardziej przesunięta w tą stronę, jakby w prawo, bo jak widzicie tutaj mi trochę haczy o ten wodospad dynamiczny. Muszę się zastanowić jeszcze jakby co z tym zrobić, bo przy każdym otwieraniu tego albumu to jest zahaczone i to jest nieco problematyczne. Tutaj mamy wodospad dynamiczny, który też przez to, że mój album się nie rozkłada na super płasko, nie działa jakoś fantastycznie. Prawdopodobnie jak będę, nie wiem czy nie będę robić drugiej wersji tego albumu, to zastanowię się, czy nie dam go jakby na lewej stronie. Czy nie będzie wtedy lepiej. Tutaj mamy kolejne dwie strony. I tutaj mamy shaker box z cekinami takimi, z napisem rozpieszczaj. Tutaj z tyłu zaklejone. I tutaj mamy takie maty na zdjęcia, ukryte takie mini harmonijki z obu stron. I wszystko pięknie się trzyma. Na kolejnej stronie mamy książeczkę otwieraną w ten sposób i tutaj na bok. I pionową książeczkę też otwieraną w bardzo podobny sposób. Tutaj mamy kolejną stronę z klapeczką. I tutaj mamy takie dwie otwierane małe klapki. Tak naprawdę tutaj spokojnie można wsadzić zdjęcie, w sensie nie trzeba go wkleić, tylko można wsadzić, bo jakby ten paseczek z magnesem je spokojnie przytrzyma. No i tutaj jeszcze mamy dodatkowo ukryte dwa miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy kolejną stronę, też z kopertą, tylko ta koperta jest tym razem jakby pionowa, tam ta poprzednia zielona była pozioma. I też mamy maty na zdjęcia.
Kolejna strona wiązana na sznureczek i klapki. A pod klapkami ukryta kieszonka. Znowu na maty na zdjęcia, także bardzo dużo kieszonek, bardzo dużo miejsca. Tak naprawdę jeżeli tutaj nie włożę żadnego zdjęcia, bo na przykład nie będę mieć więcej niż 3 zdjęcia, to spokojnie może tak zostać i to też jakby nie będzie niczemu przeszkadzać, bo ten papier jest tak zdobny, że bez problemu po prostu sam w sobie stanowi ozdobę, już nawet nie trzeba zdjęć. Tutaj mamy kolejną stronę otwieraną na sznureczek i tutaj mamy takie ukryte, że tu mamy taką głęboką kieszeń i ona jest głęboka, bo ona jakby nie jest tutaj doklejona z tej strony. Także zdjęcie może być nawet większe, można tu włożyć jakąś pamiątkę albo coś bardzo niewymiarowego, co może nie zmieścić się na poprzednich stronach. No już tu zbliżamy się do końca. Po lewej stronie mamy klapkę otwieraną na lewo i na prawo i dwie kieszenie. Tutaj mamy taką długą, głęboką kieszeń, tutaj troszeczkę płytszą, ale bez problemu też mieszczą się zdjęcia w obu formatach. No i na ostatniej stronie znowu mamy tekturkę wyciętą i podklejoną dwukrotnie, tak jak widzieliście na grzbiecie. Tak naprawdę ta powstała pierwsza, a później stwierdziłam, że w sumie na grzbiecie też można by tak zrobić. Po prostu brakowało mi tu jakiegoś napisu, a jakoś nie pasował mi żaden z tych, które mi został. I tutaj mamy otwierane takie klapki, tak jak już widzieliście poprzednio na tych stronach tylko pionowe, a tutaj mamy poziome i pod nimi jest ukryta kieszonka na jeszcze więcej zdjęć. Co mogę powiedzieć o warsztatach Ani? Ja bardzo lubię to, jak Ania tłumaczy rzeczy, że wszystko jest po kolei. Wiecie, najpierw jest bigujemy, to bigujemy, potem tniemy, papier bazowy, skrapowy, wszystko jest jakby po kolei, nie jest chaotyczne. I mi bardzo odpowiada ta forma, że to jest już jakby nagrane i możemy zadawać pytania w komentarzach pod filmem, który już istnieje. Bardzo nie lubię warsztatów, które odbywają się w formie live. Brałam w takich udział dwukrotnie i to nie jest dla mnie. Także polecam z całego serduszka warsztaty Ani i mam nadzieję, że do zobaczenia już wkrótce, a nie za kolejne kilka miesięcy, tak jak teraz miałam przerwę.